Zupa z serków topionych z mięsem mielonym. Zapraszam na vlogtober przepisowy. To co? Zaczynamy! Potrzebujemy pięćset gramów mięsa mielonego, które podsmażamy. A gdy mięso się podsmaży, doprawiamy solą, pieprzem, łyżeczka słodkiej papryki. Gotowe ściągamy, a w międzyczasie zapraszam do zostawienia obserwacji. Następnie w garnku podsmażamy cebulę pokrojoną w kostkę, a gdy się zeszkli, dorzucamy dwie trzy starte marchewki. Tak trzy cztery minutki, dalej kilka ziemniaków pokrojonych w kostkę. Wlewamy półtora litra bulionu i gotujemy piętnaście minut. Po tym czasie dorzucamy wcześniej podsmażone mięso. Dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów śmietankowego serka topionego. Gotujemy na małym ogniu do rozpuszczenia. Dorzucamy dwie łyżki szczypiorku. Wszystko razem mieszamy, w razie potrzeby doprawiamy i zupa z serków topionych z mięsem mielonym gotowa.